Witam ponownie. Na stole mam Sansui. Jak widać, model 500EA. Odbiornik jest lampowy. Klient, znajomy mówił, że używał tylko go wyłącznie jako wzmacniacz, ale chciałby teraz uruchomić radio. Lampy jakieś są, nie wiem, czy sprawne, ale to się okaże. Jak widać, on w stanie takim, jakim jest. Troszeczkę go już przeczyściłem, jeszcze lampy ewentualnie przetrę, żeby z kurzu, żeby po prostu jak się załącza, żeby nie było takiego innego zapachu, takiego spalonego kurzu, czy coś w tym stylu. Elektrolity najprawdopodobniej będą do wymiany. Resztę to się okaże. Zobaczymy, jak to co tam dalej będzie. Najprawdopodobniej będę się musiał też dostać do spodniej części. Zobaczymy, jak to się sytuacja rozwinie. Na razie jest pierwsza część. W drugiej części najprawdopodobniej będzie już uruchomiony po naprawie, można tak powiedzieć. Na razie.